W Warszawie duże wydarzenie kulturalne, koncert Rihanny. Jak Warszawa, jak miasto przygotowuje się na to wydarzenie?
No, przede wszystkim to jest kwestia dowiezienia wszystkich uczestników w sposób sprawny i bezpieczny. Zachęcam tutaj do korzystania z komunikacji miejskiej. Druga linia metra, która jest do dyspozycji, tramwaje. Tak najłatwiej będzie się dostać. Odradzam udawania się samochodem. To jest zawsze pewne ryzyko. Już dzisiaj widzimy, że trochę okolice Ronda Waszyngtona się korkują. Przypominam również o zamknięciu Saskiej Kępy. Tam nie będziemy mogli ani wjechać, ani zaparkować, jeżeli nie jesteśmy mieszkańcami i nie mamy specjalnej przepustki.
A czy takie wydarzenie dla Warszawy to duża, duża, duża promocja?
No, zawsze duże wydarzenia, czy sportowe, czy kulturalne, są elementem promocji miasta. Na pewno na ten koncert przyjedzie sporo fanów artystki, nie tylko podejrzewam z Polski, ale też od naszych najbliższych sąsiadów. Zawsze przyjeżdża trochę Czechów, trochę Słowaków. Zresztą również na nasze miejskie imprezy Sylwestra, gdzie mamy również gwiazdy, też ściągają często fankluby z tej części Europy.
Czy ratusz musiał zapewnić więcej pracowników dzisiaj służby bezpieczeństwa?
Zawsze jak mamy duże wydarzenia, to jest tak, że tutaj te służby komunikacyjne, głównie zabezpieczające środki komunikacji, metra, jak i wszystkie służby związane z policją zawsze pracują na pewnym, można powiedzieć, stopniu dodatkowej patroli, dodatkowej obsługi, bo jest to jednak pewna grupa ludzi, która musi bezpiecznie dostać się na miejsce, a potem przede wszystkim, bo to jest znacznie trudniejsze, bo w różnych porach się ludzie rozchodzą, bezpiecznie z powrotem dostać się do domów i nad tym będzie na pewno czuwało dodatkowi policjanci, dodatkowi strażnicy miejscy i dodatkowo wspólna koordynacja w Centrum Bezpieczeństwa na ulicy Młynarskiej.
A czy pan się wybiera na koncert Rihanny?
Nie, dzisiaj się nie wybieram, dzisiaj jadę do Katowic na festiwal OFF, więc zaraz po pracy jeszcze mamy uroczystości powstańcze, ruszam w trasę do Katowic.
W takim razie miłego wieczoru, udanego koncertu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.